Interesują Was ciekawostki związane z segmentem A G D? No to jesteście w dobrym miejscu. Przyjrzałem się temu, co najwięksi producenci mają do zaoferowania w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jest naprawdę interesująco, między innymi lodówka z R G B. Zapraszam do materiału. To może zacznijmy od Korei, a w szczególności od Samsunga, bo to jest jeden z takich głównych graczy na naszym rynku. Jeżeli chodzi o targi berlińskie, no to akurat tam firma wynajęła ogromną halę, pompatycznie było. Natomiast zaprezentowali nie tylko smartfony, telewizory, ale i cały segment A G D w ramach takiego ich, jakby to powiedzieć, domu pełnego nowoczesnych sprzętów. Szczególnie ciekawe nowości dotyczące naszego rynku objęły piekarniki. Samsung pokazał nową linię z odświeżonym designem, ale o tym przygotowałem osobny materiał. Natomiast tak w ogromnym skrócie jest więcej funkcji parowych, jest nieco większa pojemność, no i jest masa różnych ciekawych technologii, w tym na przykład kamera wbudowana w piekarnik. Co też z tego, co widziałem, pojawia się również u kilku innych producentów na rynku. A i bardzo ważnym elementem zmian w przypadku piekarników jest też to, że pojawi się seria Bespoke. No i akurat jeżeli o Bespoke chodzi, to nie dotyczy wyłącznie piekarników. Wcześniej była mowa zazwyczaj o lodówkach, ale teraz na rynku europejskim pojawią się również inne sprzęty wchodzące w skład Bespoke. Czy w ogóle jest Bespoke? No to są po prostu designerskie urządzenia, zazwyczaj z jakimiś po prostu wymyślnymi kolorami lub wymiennymi panelami przed nimi. W przypadku piekarników nie są wymienne, w przypadku lodówek są wymienne. Jeżeli chodzi o targi I F A i Bespoke, no to firma pokazała tam też między innymi płyty grzewcze, a także zmywarki oraz Samsung Bespoke Jet, czyli coś, co w zasadzie już na naszym rynku od jakiegoś czasu w tym roku jest, czyli po prostu odkurzacz pionowy, który wygląda naprawdę designersko. A w ogóle to bardzo ważna jest też kwestia pralek. Producent chwali się technologią Space Max, czyli po prostu taką, która rozszerza możliwości w niektórych ich różnych urządzeniach, chociażby w lodówkach, wnętrza urządzenia, to znaczy zwiększa pojemność bez zwiększania zewnętrza, czyli tak zwanej stopy urządzenia. Chodzi po prostu o to, że więcej się mieści, ale gabaryty się nie zwiększają. Wybrane modele pralek trafią na rynek z pojemnością aż jedenastu, a nie dziewięciu kilogramów, więc de facto ten wsad będzie mógł być większy, chociażby będzie można wyprać kilka koców albo kołdrę. W sam raz dla dużych rodzin lub właśnie takie wyzwania. A to jeszcze nie wszystko. Szczególną ciekawostką, którą w sumie podąża też kilku innych producentów, jest to, że jeżeli chodzi o pralki Samsunga, no to tutaj jest pewna walka z mikroplastikiem. Nowością jest program znacznie, bo nawet o pięćdziesiąt cztery procent zmniejszający wyrywanie mikrowłókien z ubrań. To w efekcie ma się przełożyć na lepsze dbanie o środowisko. W końcu często mikrowłókna oznaczają po prostu mikroplastik w przypadku ubrań syntetycznych. To jest pewien ekologiczny stand, ale dobrze, że producenci zaczynają też się nad tym zastanawiać. No dobra, ale Korea Południowa to nie tylko Samsung, ale również L G.
Ten producent również wynajął własną halę po to, aby pokazać, co ciekawego będzie sprzedawał w Ameryce, w Europie, ale niekoniecznie w Polsce. Niestety trochę akurat ta firma pod względem różnych ciekawostek ignoruje nasz kraj, natomiast te ciekawostki są naprawdę interesujące. Gwiazdą części stoiska z akcesoriami gospodarstwa domowego była niewątpliwie lodówka L G moodup. No i to jest model, który wyposażono w R G B, a w zasadzie w takie panele przednie, które świecą się różnymi kolorami. Przy pomocy aplikacji Think użytkownik wybierze do dwudziestu dwóch kolorów dla górnego i dziewiętnastu dla dolnego panelu. To współgra z różnymi przydatnymi innowacjami, to nie ma tylko ładnie wyglądać. Na przykład lodówka mruga wtedy, kiedy zauważy, że ktoś zapomniał ją zamknąć, albo delikatnie się automatycznie podświetli nocą po to, aby użytkownik mógł łatwiej znaleźć do niej drogę. Lodówkę wyposażono również w głośniki Bluetooth i tu ciekawostką jest to, że te panele przednie mogą mrugać w rytm muzyki. Jeżeli jednak nie chcecie tracić energii na lodówkę R G B, po wyłączeniu podświetlenia front zachowuje kolorystykę Lux White i Lux Grey, przypominając standardowe chłodziarko-zamrażarki. Inna ciekawostka z takiego segmentu, no możemy jeszcze to nazwać A G D, to były szafy, które prezentują buty i czyszczą buty, czyli L G Styler Shoe Care, no i L G Styler Shoe Case. Zasadniczo to drugie to jest po prostu szafa pozwalająca przechowywać buty bez strachu przed tym, aby na przykład kolor wyblaknął przez U V, czy na przykład aby wilgoć je uszkodziła. Shoe Care to z kolei szafa parowa odświeżająca buty. Zadba nawet jednocześnie o cztery pary w niewiele ponad pół godziny i ma aż dziesięć różnych programów. Brzmi fajnie? Moim zdaniem trochę kuriozalnie, ale no są ludzie, którzy kolekcjonują rzadkie albo sztucznie drogie buty. Taki mamy kapitalizm, kotku. No dobra, ale na zakończenie tych nowości od L G coś bardziej tradycyjnego, co zainteresuje osoby z niewielką przestrzenią w domu, to znaczy na przykład mieszkańców kawalerek lub po prostu ludzi, którzy cenią minimalizm, czyli ich wieża łącząca ze sobą pralkę i suszarkę, tylko że teraz w formie compact. L G Wash Tower Compact w zasadzie nie jest niczym nowym w portfolio firmy, bo to po prostu połączenie suszarki i pralki w formie wieży, no ale tym razem odchudzonej. Nowy model mierzy o dziesięć centymetrów mniej wszerz, ma o siedemnaście centymetrów mniejszą głębokość, no i jest też niższy o dwadzieścia trzy i pół centymetra. Ale jednak wraz z rozmiarami zmniejszy się również pojemność. Pralka mieści trzynaście kilogramów, suszarka dziesięć. To nadal jest całkiem sporo, natomiast mniej niż ta duża wieża, którą już kiedyś zaprezentowano. Przy tym to standardowe rozwiązanie jest bardziej kompaktowe, niższe od standardowej lodówki i wyposażone w panel Center Control, pozwalający zarządzać ustawieniami obu sprzętów z poziomu jednego interfejsu. Oczywiście zawarto w nim również najważniejsze technologie producenta, jak na przykład A I D D, czyli po prostu inteligentną optymalizację pracy pod konkretny wsad. Jednak osoby, które są faktycznie zainteresowane A G D, nie mogą pominąć Haier Group. E, to jest największy gracz na świecie, a na dodatek czwarty największy w Europie, więc w zasadzie jeżeli szukać jakichś innowacji, które faktycznie trafią pod strzechy, no to zdecydowanie właśnie tam. Na Haier Group składa się wiele różnych firm, między innymi oczywiście Haier, ale są też marki Candy albo Hoover.
Jest więc z czego wybierać i mieliśmy dedykowany materiał już na kanale na temat tego, co ciekawego Haier Group pokazało na przykład na I F A, ale warto tutaj podkreślić kilka najciekawszych rzeczy. Przede wszystkim lodówka Haier Cube dziewięćdziesiąt Series dziewięć. To bardzo zaawansowany model wpisujący się w trend takich wyposażonych w ekran dotykowy na froncie urządzenia. On posłuży do wielu różnych rzeczy, od przeglądania internetu po coś, co mi bardzo zaimponowało, czyli porady dotyczące szybkiego schładzania napojów w zamrażarce, na przykład różnego rodzaju alkoholi lub mleka. W model wbudowano też kamery pozwalające podejrzeć to, co znajduje się wewnątrz. Są też inteligentne funkcje, takie jak dostosowywanie temperatury w każdej ze stref lodówki oraz przypominanie o konieczności zużycia wprowadzanych ręcznie produktów. Natomiast to jest zaledwie czubek góry możliwości tego modelu, a o wszystkim opowiada Michał w naszym dedykowanym materiale. Z ważniejszych rzeczy jest też Haier Washpass. No i ja szczerze mówiąc bym się nie spodziewał, że to się prędko pojawi w Polsce i to też nie jest tak do końca coś nowego, bo już coś takiego kilka lat temu widzieliśmy pod szyldem Candy. Ale co to jest? To jest pralka usługa. W ogromnym skrócie chodzi o wypożyczane urządzenie, do którego dostarczane są automatycznie odpowiednie detergenty po to, aby zaspokoić wszelkie potrzeby związane z czyszczeniem ubrań. No i to jest ciekawe, bo pralka wykorzystuje tak naprawdę cztery podstawowe składniki, mieszając je po to, aby uzyskać optymalny proszek, płyn. Wiecie, o co chodzi, optymalną chemię do prania różnego rodzaju ciuchów. Monitorując poziom detergentu, zorientuje się, że niedługo zabraknie potrzebnej chemii i automatycznie ją zamówi w ramach abonamentu. No i to wszystko zostanie dostarczone wprost pod drzwi użytkownika. Pozostaje pytanie, ile coś takiego kosztuje. Stawka miesięczna abonamentu ma wynosić od osiemnastu do dwudziestu ośmiu euro plus początkowy wkład stu do stu pięćdziesięciu euro. No i to nie jest tak naprawdę dużo za wynajęcie pralki i dostarczanie detergentów. Tym bardziej na zarobki zachodnie, a w Polsce takie coś raczej prędko się nie pojawi. A skoro o pralkach mowa, to dosyć ciekawa jest również specjalna seria pralek Candy Aquamatic i to są malutkie praleczki. Przy wysokości siedemdziesięciu centymetrów oraz głębokości czterdziestu pięciu centymetrów to modele w zasadzie super slim, w sam raz do kawalerek. Z tym, że raczej dla samotnych osób, bo pojemność wynosi cztery kilogramy, ale ta specjalna seria jest pastelowa, ma bardzo intrygujące kolory, trochę dziecinne, jeśli by mnie kto pytał, natomiast na pewno się znajdą jacyś miłośnicy barw, którzy jakoś to wkomponują w swoje łazienki. Producent zastosował w tych pralkach pełen zestaw szybkich programów charakterystycznych dla tej marki. Zostając przy tym producencie, nie można też zapomnieć o lodówkach Candy Fresco. To elastyczny model, który może mieć nawet sto różnych układów dostosowanych do potrzeb użytkownika. Poza tym dzięki aplikacji pozwala również skorzystać z funkcji wirtualnego asystenta, pozwalającego na bieżąco śledzić to, co posiadamy w lodówce, no i to, kiedy to się że tak powiem, zmarnuje. No ale najfajniejszą nowością, jeżeli chodzi o Candy, moim zdaniem jest zmywarka, a to dlatego, że to jest naprawdę, naprawdę, naprawdę szybki model. Nowe modele z serii Rapido umyją i wysuszą naczynia nawet w trzydzieści pięć minut. Przy tym to jest najpojemniejsza opcja na rynku, bo z tego co widziałem, największy model mieści nawet do szesnastu kompletów naczyń. Wszystko za sprawą technologii MaxiTab. Zmywarka również współpracuje z aplikacją, co przełoży się na wiele przydatnych funkcji, w tym na przykład Snap and Wash, pomagającą rozmieścić rzeczy w maszynie na bazie fotografii. No dobra, ale interesująca zmywarka pojawi się też w portfolio marki Hoover, model H-Dish siedemset Pro. Wiem, taka zbitka z angielskiego teraz mi wyszła, ale H-Dish, no wie-, wiecie o co chodzi, albo siedemset. Nieważne. Ważne jest to, że model jest o tyle interesujący, że również jest pojemny, bo wykorzystuje tę wspomnianą technologię MaxiTab. Takie są zalety wchodzenia w grupy, a nie tworzenia poszczególnych marek, że każdy może korzystać z pewnego rodzaju technologii. Ciekawostką jest to, że producent chwali się możliwością wysterylizowania w tej zmywarce wszelkich naczyń, w tym plastikowych. Na I F A dwa tysiące dwudziestego drugiego mieliśmy do czynienia wyłącznie z prototypem, więc nie mam nagrań takiego faktycznego sprzętu, ale na pewno bardzo interesujące jest to, że jakiś producent twierdzi, że właśnie jego zmywarka nadaje się do rzeczy plastikowych. Sporo więcej dowiecie się na przykład z naszego materiału, chociażby o odkurzaczu Hoovera, Hoover H F dziewięć, H F dziewięć. I to jest odkurzacz pionowy. Występuje w kilku wersjach kolorystycznych. Pracuje do trzydziestu minut na jednym naładowaniu, ale ma wymienne akumulatory, można więc ten czas wydłużyć. Jego najważniejszą zaletą jest jednak szczotka. Wykorzystuje technologię anti-twistem. I chodzi po prostu o to, że dzięki tej technologii w tę szczotkę nie zawiną się wszelkiego rodzaju długie włosy czy sznurki, czyli będzie to spoko wybór na przykład dla właścicieli kociaków z długimi włosami albo innych zwierząt. Zasadniczo na tych kilku producentach, o których przed chwilą mówiłem, świat A G D się oczywiście nie kończy, dlatego pogadajmy jeszcze o kilku innych ciekawostkach, o których faktycznie warto jest porozmawiać. Jeżeli jest producent, który zdecydowanie przez te lata zaskarbił sobie zaufanie klientów, no to jest nim na pewno Bosch. I akurat na jego stoisku wszystko wyglądało niesamowicie, z wielką pompą i bardzo A G D, bo to jest producent, który na swoje A G D stawia spore pieniądze. Na A G D, no i oczywiście na elektronarzędzia, ale tego z jakichś przyczyn nie było na targach elektroniki użytkowej. Zasadniczo rzuciły mi się w oczy przede wszystkim lodówki, szczególnie jedna, którą wykorzystano aż z dwudziestu siedmiu procent materiałów recyklingowanych, ale nie to jest w niej najciekawsze. Najciekawsze jest to, że jest naprawdę cicha, mierząc dwadzieścia dziewięć decybeli hałasu zdaniem producenta, a to jest wartość, której w zasadzie na naszym rynku próżno szukać ze świecą. No ja przynajmniej nie znam na rynku tak cichego modelu, raczej słyszałem o jakichś trzydziestu czterech, trzydziestu pięciu decybelach minimalnie. Więc jeżeli szukacie czegoś, czego naprawdę w ogóle nie będzie słychać, no to powinniście celować raczej w Boscha w tym roku, no i w przyszłym. Oprócz tego było też sporo różnych ogromnych pralek z poprawioną technologią dozowania detergentu. Zasadniczo chodzi po prostu o to, że ta tacka, do której wlewa się detergenty i płyny, inteligentnie je dozuje, obliczając potrzebną ilość. Była też funkcja mini load, czyli taka do naprawdę malutkich wsadów, w sam raz na szybkie przepranie ulubionego misia dzieciaka. Jeżeli chodzi o piekarniki serii ósmej, to też było relatywnie ciekawie. Producent pokazał chociażby piekarnik e, piekący z dodatkiem pary w stu dwudziestu stopniach i z dodatkowymi funkcjami lub sensorami. Na przykład funkcją AirFry obecną już u wielu innych producentów na rynku, a także z nowym designem panelu sterowania. To oczywiście nie wszystko, jeżeli chodzi o nadchodzące nowości od Boscha, bo to jest naprawdę duża firma. Były też chociażby odkurzacze z funkcją mopowania, a także coś, co mnie w szczególności zainteresowało i co co prawda nie jest nowe, ale na pewno jest strasznie innowacyjne i pod kątem ciekawostek wyprzedza wielu innych producentów. Bosch Freshup to małe urządzenie działające na bazie plazmy, które pozbawia ubrań zapachów. Wystarczy nim parę razy przejechać po tkaninie, a potem strzepać molekuły. Wiem, to brzmi kuriozalnie, aby odświeżyć ciuchy. No i to faktycznie działa, bo sam to sprawdziłem własnym nosem na kawałku materiału, który oni tam trzymali w szufladzie i cały czas odymiali, więc śmierdziało wędzonką, a po użyciu tego urządzenia już przestało, no dobra, nie powiem, że przestało pachnieć czymkolwiek, ale nie było tam tego zapachu dymu. No i tak szczerze mówiąc, nie wszystkie stoiska udało mi się odwiedzić. Niestety, e, robiłem wiele różnych rzeczy na I F ie i chciałbym Wam opowiedzieć o wielu różnych rzeczach, które się tam pojawiły, ale nie mam zwyczajnie materiałów, więc musimy się ograniczyć jeszcze do kilku różnych kwestii, takich nieco mniejszych i pobocznych, ale są jeszcze inne ciekawostki, o których warto jest powiedzieć, jeżeli chodzi o A G D na dwa tysiące dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci rok. Chociażby Dreame. E, na stoisko Dreame akurat na I F ie nie byłem w stanie się wybrać, bo nie miałem na to czasu. Ale pokazali dreamebot L dziesięć S Ultra i to jest sprzęt, który przetestowałem we wrześniu, już mogliście zobaczyć materiał z nim. To jest robot sprzątający, który prawdopodobnie jest jednym z najlepszych urządzeń, jakie można w tej chwili kupić na rynku. Em, nie ma typowego mopa, ale ma za to takie obrotowe dyski, przez co jeszcze lepiej doczyszcza podłogę. Podnosi je, jeżeli wjedzie na dywan. Ma stację czyszcząco-ładującą, a także kamerę trzy D oraz lidara. Po testach muszę powiedzieć, że faktycznie bardzo mi się podobał ten sprzęt i szczerze mówiąc polecam go, jeżeli ktoś ma sporo kasy na to, aby takie urządzonko kupić. Z takich nowości, tak nawiasem mówiąc, poza iPhone jest iRobot. iRobota każdy zna, każdy kojarzy, wiele osób z jakichś przyczyn lubi. E, producent zaprezentował nowego robota, który jest robotem combo i ma rozwiązywać problem tych wszystkich robotów mopujących, które wjeżdżają na dywany i tak zostawiają na nim ślady wody. To jest niestety problem w przypadku tego typu sprzętów. Jeżeli chodzi o Dreamebota, to całkiem nieźle sobie z tym radził, ale chociażby Roborock zostawiał jednak nadal ślady wilgoci na dywanach. No to najnowszy iRobot nie będzie miał z tym problemu, dlatego że w zasadzie podnosi całe ramię, na którym znajduje się mop, na górę urządzenia, po to, aby w ogóle niczego nie zmoczyć. Natomiast nadal tutaj nie ma lidara, to jest zwyczajna kamera, więc będzie wolno mapował i prawdopodobnie obijał się o ściany. E, natomiast producent zapowiada również zmiany w oprogramowaniu, kolejne aktualizacje, Więc prawdopodobnie też będzie inteligentniejszy. Ma chociażby rozpoznawać więcej takich typowych stref, wokół których miałby sprzątać. Dajmy na to wokół zmywarki czy innej pralki, a także ma rozpoznawać jeszcze więcej różnego rodzaju przeszkód. Pozostając przy kwestii odkurzaczy automatycznych, szczególnie ciekawie prezentują się nadchodzące modele marki Sharp. Sharp R V jeden, który ma być sprzedawany w cenie od czterystu do pięciuset euro za wersję z automatycznie opróżniającą stacją, bazuje na systemie L D S, czyli wieżyczce do rozpoznawania otoczenia. Łączy przy tym odkurzanie z mopowaniem i ssie z mocą nawet do dwóch tysięcy siedmiuset paskali. Jest też w planach mocniejszy R V dwa z mocą ssania na poziomie czterech tysięcy paskali. Sharp R V trzy jest z kolei również mopująco odkurzający, ale ma wydajniejszy system mopa. Przypomina w zasadzie ten z dreamebot L dziesięć S. To dwa obracające się dyski, dokładniej doczyszczające podłogi. Sharp zadbał przy tym o to, aby dołączana stacja nie tylko opróżniała odkurzacz z brudów, ale i czyściła mu mopa. Niestety tego mopa, w przeciwieństwie do propozycji Dreame, nie suszy ciepłym powietrzem. Wszystkie trzy odkurzacze Sharpa, o których mowa, powinny pojawić się na rynku wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Sharp pokazał również mikrofalówkę szufladową. Jej konstrukcja ułatwia wkładanie większych rzeczy do środka. Ciekawostką jest technologia Easy Wave Open. Wystarczy pomachać przed drzwiami, aby te się otworzyły. Całość wygląda minimalistycznie, schowanym panelem sterowania mieści do trzydziestu czterech litrów jedzenia, ma dwadzieścia dziewięć gotowych programów, a także współpracuje z aplikacją Sharp Life. No i ma kosztować tysiąc pięćset dolarów w Ameryce, więc to droga zabawa. Szczególnie podobają mi się zaprezentowane przez tę firmę oczyszczacze powietrza z serii Cumulus. Wyglądają naprawdę nietypowo. W dodatku firma w końcu postawiła na integrację z aplikacją, dzięki czemu możecie nimi sterować nawet spoza domu. Mają filtr zewnętrzny, węglowy i HEPA H trzynaście, a także wykorzystują U V C do jeszcze lepszego pozbywania się bakterii. Cały pakiet. Poza ich designem interesuje również cena. W zależności od rozmiaru i tego, jaki obszar obejmą, mają kosztować od stu euro za dwadzieścia metrów kwadratowych do dwustu pięćdziesięciu euro za objęcie sześćdziesięciu metrów kwadratowych. Wygląda na to, że szykuje się naprawdę niezły zestaw oczyszczaczy powietrza. Zasadniczo na koniec chciałbym też powiedzieć o dosyć ciekawej rzeczy, którą znalazłem pomiędzy stoiskami Libera i Miele bodajże. Tak bardzo wciśnięte to było między korytarze. Ogólnie e, mowa o Hungry. No i Hungry to jest po prostu taka aplikacja, taki spis rzeczy, które znajdują się w naszej domowej spiżarce i to jest przydatne wtedy, kiedy chcemy właśnie pójść na zakupy i dojść do tego, czy jajka się niedługo zepsują i trzeba kupić nowe, czy coś w ten deseń. Ale pokazali również kamerę w lodówce. Nie umiałem o niej wiele znaleźć w internecie. Próbowałem się czegoś dowiedzieć bezpośrednio od producenta, ale no Niemcy mi niestety nie odpisali. Ten sprzęt istnieje, widziałem go na własne oczy, ale na razie zapewne pozostaje raczej w takiej sferze konceptów. Ale po co komu w ogóle kamera w lodówce? No to to jest użyteczne, dlatego że pozwala właśnie chociażby ze sklepu sprawdzić, co się znajduje w tym momencie w naszej lodówce i określić, czy my nie potrzebujemy czasem faktycznie kupić tego mleka. Przedstawiciel na stoisku też tam coś wspominał o inteligentnym rozpoznawaniu różnego rodzaju obiektów i zapisywaniu ich w aplikacji, ale ogólnie tego się nie dowiemy, dopóki nie pojawią się pierwsze Informacje oficjalne na temat tego urządzenia, a czekam, bo to jest ciekawostka, która zazwyczaj była zamknięta za naprawdę drogimi modelami lodówek premium. To by było na tyle. Mam nadzieję, że coś przykuło Waszą uwagę. Odezwijcie się, dajcie znać poniżej w komentarzach, co w ogóle sądzicie o tym wyborze. Czy czekacie chociażby na lodówkę od L G? Po prostu się odezwijcie. Tymczasem zachęcam również do zajrzenia na nasze sociale, to znaczy na Facebooka, grupę testerzy wideotestów, na Instagrama, na TikToka, no i też oczywiście do kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie i cześć!